Secret Service numer 10, luty 94 rok. W końcu czeka męska kostucha, która nieoczekiwanie wylatuje z niepozornego krzesła. 85% grafika, 85% dźwięk i 90% miodność. Pum, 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 pum. Wybór dodatkowej broni od F7, F8, zmiana levelu. O! Jest klucz, sam się znalazł. Co to k***a było? To już wiem, to ona burza jest. Burzą jest. Cześć, siemanko, witam was na moim kanale i dzisiaj chciałbym was zaprosić na prezentację kolejnej fajnej, zapomnianej przeze mnie i zacnej platformówki, którą odnalazłem, wertując ten oto piękny numer Secret Service. Dokładnie to jest 10. egzemplarz, który zawiera w sobie grę pod tytułem Fire and Ice. Fire and Ice to zapowiada się bardzo fajna platformówka, kolorowa, miła, przyjemna, skacząca, strzelająca gierka, która dostała tutaj dość wysoką ocenę. Chciałbym Wam zaprezentować oczywiście tak pokrótce recenzję tego tytułu, a potem odpalimy sobie Amigę 3000 i będziemy się delektować na prawdziwym monitorze CRT tą właśnie kolorową, zabawną grą, jak to tutaj opisano. Tak więc nie przedłużam, zapraszam Was, usiądźcie sobie wygodnie, bo będziemy ogrywać Fire and Ice na Amidze 3000. A teraz z bliska Secret Service numer 10, luty 94 rok, no troszkę dawno, a recenzja gry, którą będziemy zaraz ogrywać, znajduje się na stronie 9. Proszę bardzo, mamy ją tutaj. Ocena 85% grafika, 85% dźwięk i 90% miodność. 1 MB Amiga PC VGA Sound Blaster na PC-ta, jedna dyskietka na Amigę, dwie dyskietki. Gra wydana w 93 roku przez Craft Gold. Ocena no bardzo wysoka, taka powiedzmy naciągana dziewiątka. I co my tutaj ciekawego mamy? Fire and Ice to najbardziej typowa z typowych zręcznościówek, czyli taka, jaką ja najbardziej lubię. Rytmiczna, muzyczna, bieganie, skakanie, strzelanie, kilka plansz w różnych scenariach, a na końcu decydujący pojedynek z uosobieniem zła. Cool Coyote ma twardy orzech do zgryzienia, czyli Cool Coyote to jest chyba ten tutaj ludek, którym będziemy sterować. Ja myślałem na początku, że to jest jakiś wilk, to jest rodem z Wilk i Zając, tak wygląda tutaj na tych screenach. Faktycznie, no. Co ten Cool Coyote musi tutaj zrobić? Ma twardy orzech do zgryzienia z krainy wiecznego lodu, musi dostać się do samego Egiptu, czyli mamy też Egipt, który będzie pewnie na samym końcu. Tak tylko przelecimy tutaj. Mamy różne bronie, duże kule, średnie kule, skaczące kule, fontanna kulek, szczekanie, chmurka, magia. Kurde, tyle broni, ciekawe jak to się zmienia. Zawsze, wiecie, jak gram, no to później szukanie na klawiaturze, czy można tutaj zrobić coś, o czym nie wiem, czyli na przykład jakiś przycisk jest przypisany do czegoś, co nam ułatwi granie, to tutaj nawet nie napisali, tylko wymienili, ale czym to się przełącza? A tutaj coś jest, klawisz trainera, 1 do 7, wybór dodatkowej broni, F7, F8, zmiana levelu. Ja nie wiem, czy ta moja gra jest skrakowana, trainerem. Czy będzie można użyć tego? Sprawdzimy sobie zaraz. Wiecie co? Na końcu czeka męska kostucha, <laughs> która nieoczekiwanie wylatuje z niepozornego krzesła. Trzeba ją zabić na śmierć, zabić na śmierć, a wtedy będzie ani mroźno, ani ogniście, tylko zupełnie tak sobie. Tak ktoś zakończył tę recenzję. Wiecie co, trochę się śmiesznie to czyta. No, sami usłyszeliście, jak ktoś podsumował. Żadnego achów, ochów, ocena dość wysoka. No, taka bezpłciowa ta ocena. Dobra, zobaczmy sobie teraz, jak prezentuje się Fire and Ice na Amidze. A tutaj z tyłu widzę, o tak przypadkiem całkowicie przewróciłem. Secret Service mamy Doom. O, wiecie, coś muszę wam powiedzieć. Dooma też będę ogrywał, bo mam taki plan na moim retro pececie. I Doom to jest, ostatnio sobie tak myślałem o tej grze, że jest to jedyna gra, jaka wyszła, o której mówi się w samych superlatywach. I mówią to przede wszystkim też osoby, które w tę grę nigdy nie grały i nigdy jej nie przeszły. To i tak uważają ją za grę niesamowitą i nie dadzą złego słowa na nią powiedzieć. Co o tym sądzicie? Myślicie, że tak jest? Ja myślę, że tak jest, bo znam parę osób, które nigdy w Dooma nie grało, nigdy Dooma nie miało zainstalowanego, nigdy nie miało nawet w rękach, a mówi o tej grze tak, jakby ją przeszło ze 30 razy i chwaliło pod niebiosa. No to jest fajna gra i już niedługo, już niedługo będziemy ogrywać. Dobra, Fire and Ice na Amidze 3000. Dobra, mamy to! Aleś pan podgłośnił. Dobra. Mogą być problemy z ostrością, bo nagrywam w ciągu dnia i mogą przechodzić takie pasy odświeżania, za co przepraszam. Najmocniej, no inaczej się nie da dzisiaj tego przeskoczyć. Takie uroki nagrywania kamerą właśnie bezpośrednio CRTK. Dobra, tu mamy planszę, która czeka na nas, zimowa, z fajną muzą. I z tego co wiem, musimy zebrać części klucza. To są części klucza, właśnie jeden znalazłem. Przeciwników musimy zamrozić tą kulką, którą strzelam. Wskakując im na głowę, zabijamy ich i siebie jednocześnie. No i ten piesek czasami nam pomaga, nie wiem po co on właściwie jest. No i gra jest dość trudna, trzeba grać w skupieniu ciszy najlepiej, a nie tak jak ja, cały czas gadając. Tak to w skrócie wygląda. W recenzji tego nie napisali, napisali jakieś tam pierdy o zabijaniu na śmierć. O, widzicie, skoczyłem na gościa i od razu kaplica. Aha, alternatywne strzelanie, co to? To naciskamy dłużej przycisk fire. To jest alternatywny rodzaj strzelania, to się też sam dowiedziałem, robiąc krótki test przed nagrywaniem. O, widzicie?
Jest kluczyk kawałek. On się tu na dole pojawia, widzicie? Ten klucz. Formujemy go z takich puzli. Fajnie, bardzo fajna gra, bardzo podoba mi się. Motyw muzyczny bardzo pasuje do tej lodowej krainy. Pasy przechodzą. Się tak sobie zerkam przez ramię. Niestety, no niestety. <clears throat> Co to jest? Co to daje? Fajny dźwięk, ale co to daje? Co to kurwa było? Wystrzał jak w tym. W Drop Zone. Kurde, to ja już przeszedłem to? Aha, niechcący wskoczyłem, dobra. Jak ja lubię amigowe platformówki, no tak przyjemnie się gra. Okej, o co tu chodzi? To trzeba zebrać. Kosteczka, co to jest? Aha, życie. Super. Dźwięk zbierania monet to taki kojarzący mi się z Magic Pockets. O kurde. Jaki gość. Następny? A te ptaki srają, normalnie srają. Ej, ej, ej. Dobra, niech tam sobie stoi. Patent może być taki, że trzeba kosić wszystkich jak leci na początku i ten klucz się szybko zbiera. Szybciej. Dobra, mamy jakieś schodki. Aha, dobra, i ptaszek. Strącony. Luks. O! O kurde. A mnie skosił. <laughs> Jedno dotknięcie. Nie lubię czegoś takiego. Jest jedno dotknięcie i od razu koniec. Ile mi tego klucza brakuje jeszcze? Aha, schodki, dobra. Coś tam rzucają z góry, tak?
Aha, tu jest wyjście, ale nie mam klucza. No okej. Ale brzydki jest ten kojot. Ale powiem wam, bardzo fajnie się gra, bardzo fajnie się steruje. Jest taka akurat dla mnie, że tak powiem. Nie jest tak za szybko, nie jest za wolno. Idealna. Aś trafił pan. A te ptaki to co? Już jednego tu skosiłem. No brakuje jeszcze trochę. No kurde. O! Jest klucz! Sam się znalazł. O, bardzo dobrze, idziemy do następnego poziomu. Kurde, aż dwa przeszedłem. Gdzie nas teraz rzuci? Dalej mróz? O, ja pierdzielę. No to kupa grania jest, słuchajcie. Myślałem, że po jednym poziomie i po wszystkim. Bardzo przyjemna gierka. Tak jest, wszystko naraz. No nie, no tak szybko. Po co mi tutaj te gwiazdki na górze? To są chyba życia, a to są gwiazdki. Co za... Życie! O! Za 2000, nie, za 20 tysięcy punktów jest życie. Co 10 tysięcy życie. Dobra. Rozpykamy gierkę. O, kawałek klucza. <laughs> To było dobre. No, a to już zrąbałem.
O! Ale fuks. O Jezu, ile mi klucza brakuje. Do klucza, elementów. No i co teraz? Na dół. O, aś pan narobił. Kurde, nie widzę, gdzie jestem. Dobra, stąd się przyszło. Tam na górze ich trochę było, trzeba ich odnaleźć. A ptak to się do czegoś nadaje w ogóle? O, dał kawałek klucza, dobra, w porządku. O właśnie, tu chciałem iść. Chyba jeszcze tylko jeden kawałek nam został. Dawać klucz! Piesek. No i co teraz? Co ta chmura daje? Daje to punkty jakieś? Nic to nie daje. Co to te gwiazdki są? O, pieska skosiło. To już wiem, to ona burza jest. Burzą jest. Pieska żeś skosiła. Chmurko. Bardzo ciekawa sprawa. No już muzyczka się tak zapętliła w głowie. Tak, chodź tu. Co to jest to? No brakuje nam jednej części do klucza chyba tylko. No i co?
Chyba tam na początku kogoś zostawiłem. Tego, co jeździł na nartach. O właśnie. Trzeba wszystkich kosić po drodze. Gdzie oni są? Teraz dopiero znalazłem. No to żeśmy sobie przeszli. Uuu. No nic. 10% gry. Fajna gra, no ale trudna, jak widać. Chciałem wpisać coś, dobra. Mamy wynik. No nic, no nie będziemy jeszcze raz od początku przechodzić. Kodów na grę nie uświadczyłem, szukałem na necie i nie znalazłem żadnych kodów, a ta wersja trainera nie posiada. Tam było od 1 do 7 trzeba było wcisnąć, tak? Dobrze mówię? Sprawdźmy sobie jeszcze raz. Pum, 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 pum. Wybór dodatkowej broni od F7, F8, zmiana levelu. F7, F8. O! Coś to nam dało? Aha, takie rzeczy. A weźmy, włączmy, zobaczymy, czy można przeskoczyć jeszcze level dalej. Weszliśmy do jakiegoś menu całkiem przypadkiem. No, od początku wszystko. F7, F8. Dupa tam nie działa, to nie jest trainerowana gra. Dobra, to by było na tyle w takim razie. Dzięki, żeście byli, piona dla was. Sorry za te smużenia, niedogodności, no ale tak czasami bywa. Do następnego. Cześć!